Cześć kochani, dzisiaj pojawiam się w trochę innym charakterze niż zazwyczaj. Postanowiłam zrobić taki cykl, w którym będę opowiadać o książkach, które w jakiś sposób przykuły moją uwagę, spodobały mi się. Rozpoczynam tą moją przygodę z recenzowaniem od e, książki Adrianny Biełowiec. Część z Was na pewno tą autorkę już kojarzy. Znam ją już prawie dwa lata. Po raz pierwszy w, zwróciłam uwagę na nią w jakimś wątku, gdzie osoba zadała pytanie o e, książkę, w której byłaby postać androida. I Adrianna wspomniała tam o swojej książce Czwarta szansa. E, książka ta dała mi nadzieję i była takim początkiem tego, jak bardzo polubiłam pióro tej autorki, chociaż nie spodobała mi się aż tak bardzo jak Onkalot, ale zobaczyłam w niej pewien potencjał. Wiem, że ta książka miała po prostu bardzo duże problemy związane z procesem wydawniczym, z redakcją. Adrianna mówiła, że ona de facto miała niedokończoną redakcję i tutaj na pewno jeszcze trochę czasu no, musiałaby nad nią posiedzieć, żeby to wszystko wygładzić. Ci, którzy lubią zagłębiać się w kwestie relacji między ludźmi a androidami, to myślę, że tą książkę również mogą sobie na swoją chciej listę wciągnąć. Teraz przejdźmy do rzeczy. Adrianna wspomniała mi o tej książce kiedyś, ja się nią zainteresowałam, ponieważ dowiedziałam się, że posiada ona dość nietypowy, rzadki motyw, który Adrianna tutaj dość intensywnie eksploruje. Ja postaram się opowiedzieć o tej książce bez jakichś większych spoilerów. Parę słów tytułem wstępu. Adrianna stworzyła swoje własne uniwersum, w którym osadza książki, które pisze już od wielu zresztą lat. Książki z tego uniwersum już się wcześniej pojawiały w innych wydawnictwach. Po prostu w jednym wydawnictwie, w drugim one przeszły swoją dość długą drogę. I Onkalota również to dotknęło. On także miał swoją poprzednią wersję i teraz pojawił się w nowej, poprawionej, moim zdaniem bardzo fajnej, bardzo fajnej wersji z świetną okładką, która przyciągnęła moją uwagę. I Adrianna osadziła akcję tej książki w swoim uniwersum Zodiaka. Jest to taki, taka rzeczywistość alternatywna przyszłości osadzona, w której istnieją ogromne imperia galaktyczne, różne frakcje, które się zwalczają wzajemnie. I jedną z takich potężnych postaci w tym uniwersum jest Forkis. Wokół jego postaci oraz wokół postaci rebeliantki Anny obraca się ta książka. Częścią pewnej trylogii opowiadającej właśnie o takich wydarzeniach, wojnach pomiędzy poszczególnymi uniwersami. I jest to po prostu jeden z tomów, który akurat koncentruje się na pewnym zdarzeniu, które, powiedzmy, wywiera duży wpływ na losy Forkisa i, i tej rebeliantki Anny. Bo powiem tak, w skrócie, książka zaczyna się od przedstawienia losów grupki dzieci. Był to fragment, który, muszę powiedzieć, mi się najtrudniej czytało, bo ja nie przepadam jakby w książkach dla dorosłych historii, opowieści z perspektywy takich małych dzieciaków i to jest tego, no nie wiem, tam kilkanaście czy nawet więcej stron, więc ten pierwszy, ten początek sam był dla mnie taki dość trudny do, do przejścia, ale po przeczytaniu całej książki wiem, że to był konieczny zabieg i uzasadniony jakby fabularnie, było to potrzebne. Natomiast <clears throat> no, nie znając jeszcze całości, to musiałam się troszeczkę przebijać mm, przez ten początek, gdzie kilkoro grupa dzieci, w tym młoda Anna, mają możliwość zobaczyć pewne brutalne wydarzenie z udziałem właśnie dygnitarza Forkisa, który jest przywódcą takiego imperium kosmicznego i to jest początkiem traumy dla bohaterki, która zostaje później, dołącza do rebeliantów i jak gdyby całe jej życie zostaje naznaczone właśnie tym, co ona wówczas widzi, pewną, pewnym szokującym wydarzeniem. Widzimy w następnym już rozdziale przeskok czasowy, który mnie bardzo ucieszył i od razu od tego momentu właściwie książka mnie wciągnęła, czyli jak fabuła przeskakuje już do okresu, kiedy bohaterowie są dorośli. Czułam po prostu od razu, właściwie od, od pierwszych kilku stron, no wsiąkłam w tę historię. Jest tutaj fragment z życia Anny pokazany, jej umiejętności. Ona jest pilotem kosmicznego statku bojowego i akcja zawiązuje się w momencie, kiedy Anna ma możliwość zmierzyć się jakby w pojedynku z właśnie tym Forkisem, którego nienawidzi szczerze, i ona decyduje się na bardzo ryzykowną akcję, która sprowadza na nią poważne kłopoty. Ale te kłopoty są jakby, mm, <laughs> można powiedzieć, esencją tej książki. E, Ona będzie musiała skonfrontować się z tym, kogo nienawidzi, czyli właśnie z Forkisem. Będzie zmuszona niejako do tego, ażeby poznać go bliżej i zobaczyć jego punkt widzenia. To jest moim zdaniem jeden z najciekawszych jakby mm, aspektów tej książki. Taki pewien moralny dylemat, e, jak gdyby Kiedy poznajesz swojego wroga i kiedy zaczynasz rozumieć motywy postępowania tego wroga, okazują się dla ciebie jakby w jakiś sposób wiarygodne, w jakiś sposób uzasadnione. Zaczynasz rozumieć, dlaczego uczynił pewne rzeczy, zaczynasz go nawet usprawiedliwiać. Jest tutaj ciekawa taka transformacja właśnie głównej bohaterki z osoby, która nienawidzi Forkisa, w osobę, która zaczyna jak gdyby rozumieć go. Przechodzi ona dość dużą metamorfozę. Ta metamorfoza jest naprawdę dość mocno szokująca, zwłaszcza że Forkis jest osobą naprawdę nietypową. I to jest coś, za co muszę pochwalić Adriannę, bo postać tego bohatera, Forkisa, on nie jest niestety pokazany na okładce. Jest to dla mnie, <laughs> jest to dla mnie taki trochę rozczarowujące, chociaż okładka jest cudowna, ale ja bym bardzo chciała tego Forkisa tutaj na niej mieć, bo on jest punktem centralnym książki. Jest, jest niewątpliwie postacią najlepiej wykreowaną tutaj, bo Anna pozostaje w jego cieniu, jeśli chodzi o charakter, o osobowość, o taką charyzmę. I brakuje mi właśnie tutaj trochę jego postaci. Wiem, że Forkis pojawia się na kolejnej z kolejnych książek Adrianny. Ja widziałam dwie wersje okładki. Pierwszą, którą mi pokazała Adrianna, którą podobno ją, jej ktoś skrytykował, nazywając ją jakimś kosmicznym Braveheartem, z czym się zupełnie nie zgadzam, bo to była moim zdaniem mroczna naprawdę kreacja tego Morki, Forkisa, taka z czarnymi włosami, z taką męską, ostrą twarzą. I potem Adrianna y, przygotowała drugą okładkę, która już mniej mnie osobiście, mówię za siebie, mniej mi się podoba, bo postać tego Forkisa przypomina mi bardzo Obi-Wan Kenobi z Star Warsów i po prostu jakby zestawienie wizerunku tej postaci, takiej zasady łagodnej, praworządnej, pozytywnej z charakterem, osobowością Forkisa po prostu tworzy dla mnie taką... Jakiś taki dysonans, dysonans poznawczy mam. Więc ja próbowałam Adriannie tą okładkę wyperswadować, ale no, ona już podjęła taką decyzję, więc trzeba to uszanować. Ale ja w dalszym ciągu widzę Forkisa jako właśnie tego z oryginalnego projektu okładki, gdzie ma taką surową, ostrą twarz. Nie, nie jest to taka miękka twarz z takim zarostem blond. Zupełnie to nie jest ten kierunek dla mnie. Ja po prostu widzę Forkisa właśnie te długie, czarne włosy, ostre rysy twarzy i jego ostry charakter, taki zdecydowany, wyrazisty. Bardzo, bardzo fajna ta kreacja właśnie postaci Forkisa jest w tej książce. Co mogę jeszcze powiedzieć? Muszę wspomnieć o kontrowersyjnym wątku, który ta książka zawiera i który jest dla mnie, mam takie ambiwalentne odczucie. Jest to największa zaleta tej książki, a zarazem najbardziej jej szokujący element. Książka ta jest naprawdę bardzo odległa od Takich sztampowych, jak gdyby <laughs> sztampowych modeli relacyjnych pomiędzy mężczyzną a kobietą, bo postać jest to kanibal. Lub też tak można to zinterpretować, że on jest kanibalem. Jest to dla mnie motyw, który został naprawdę dobrze napisany. Nie jest to napisane w taki sposób, że mm, razi, że powoduje odrzucenie od tej książki, czy po prostu y, powoduje wręcz przykrość, że y, taka osoba w ogóle ma swoje miejsce w książce, w jakiejkolwiek ważnej roli, ale dla mnie po prostu jest to taki mocny wyróżnik i ja muszę autorkę pochwalić, że Adrianna podjęła się um, umieszczenia tak kontrowersyjnej postaci w książce i zrobiła to bardzo dobrze, bo mm, to mogło pójść naprawdę, jak ktoś by się za to zabrał, kto by tego nie potrafił zrobić, to mogło pójść w fatalnym kierunku. I po prostu książka mogła być tu taką karykaturą, parodią i czymś, co naprawdę by ludzi odrzucało, a Adrianna y, bardzo delikatnie zagrała tutaj takimi niuansami i wprowadziła tą postać w sposób, który sprawia, że zaczynamy ją lubić. To jest szokujące, że postać, która w ewidentny sposób wydaje się e, negatywna, e, wydaje się mroczna, straszna, a jednak jest tak wprowadzona, że czytelnik zaczyna tego kanibala po prostu akceptować. Ja wiem, że to może szokować. Ja jestem świadoma, że to nie jest książka dla każdego, bo ona przeciąga jakby to nasze poczucie wrażliwości kawałeczek dalej, niż jesteśmy w tej naszej strefie komfortu przyzwyczajeni. Ale ponieważ ja mam, <laughs> zawsze to mówię, że trochę zakręcony beret, więc mnie to przekonało. Wiem, jestem świadoma, że są osoby, które nie są w stanie zaakceptować takiego rozwiązania, ale akurat ja, ponieważ mam też różne szokujące w mojej książce e, e, fragmenty, sceny, to no nie mogę powiedzieć złego słowa na temat właśnie tego wątku z kanibalem. Oczywiście to, czy on jest naprawdę kanibalem i kim naprawdę jest ten bohater, to jest cała druga historia. Ta książka zawiera sporo twistów, zaskoczeń. Zakończenie jest takie naprawdę, nie chcę tutaj nic spoilerować, ale też jest y, zaskoczeniem, e, więc jakby no muszę, muszę tutaj tej książce wystawić pozytywną ocenę i moją rekomendację, ale dla ludzi, którzy mają bardzo otwarte umysły, którzy nie boją się wyruszać w taką podróż, która nie wiadomo gdzie ich zabierze. Jest to książka kontrowersyjna, przeznaczona dla takiej bardziej dojrzałej części widowni, takiej, która już zmęczona jest pewnymi schematami, utartymi sposobami, w jaki fabuła jest prowadzona w książkach. Po prostu jest to książka dla kogoś, kto szuka czegoś innego, kto chciałby zobaczyć inne podejście do takiego kontrowersyjnego tematu i myślę, że Adriannie udało się ten cel realizować Książka oczywiście nie jest pozbawiona wad, bo muszę o tym również wspomnieć. Jest ona napisana takim stylem, który nie do końca jest jakby moim ulubionym stylem. Jest dość momentami taki barokowy, ozdobny. Czasem są dość nietypowe zdania, wręcz tak ja to nawet określiłam w swojej recenzji, że autorka tworzy taki swój autorski język, który jednemu się albo spodoba, drugiemu nie. Również parę problemów takich redakcyjno-korektorskich tutaj się pojawia, ale jakby dla mnie to nie przytłoczyło ogólnego pozytywnego wrażenia o tej książce. Więc książka nie dla każdego, trzeba się zastanowić, zanim się po nią sięgnie, czy jest się otwartym na e, właśnie taki e, nietypowy e, temat. Mocnym elementem tej książce jest po prostu romans. Więc nie jest to oczywiście żaden romans sensu stricte, bo tutaj dzieje się dużo więcej, ale jednak jest to jeden z ważnych wątków, a wiem, że też część, część widowni po prostu nie toleruje, nie znosi, sama tego doświadczyłam w mojej książce Uczeń Nekromanty, że ludzie krytykują istnienie wątków romantycznych, nie akceptują tego, nie chcą, uważają, że to zaburza im po prostu fabułę, więc tutaj muszę też ostrzec lojalnie, że książka posiada taki wątek romantyczny, który jest sporą jakby częścią tej fabuły, więc na pewno trzeba mieć to na uwadze, jeśli się po nią sięga, że nie jest to tylko książka właśnie o bitwach kosmicznych, o walkach, imperiach, wojsku, tylko jest to książka, która posiada mocny, mocny taki wątek powiązany właśnie z miłością, z relacją dwójki bohaterów. I ja osobiście uważam, że książkę warto poznać. Jest ona początkiem trylogii. W tej chwili autorka wydała kolejną książkę i kolejne są w planie. Także śledźcie, zaglądnijcie do niej na stronę Uniwersum Zodiaka i zapoznajcie się bliżej. Możecie też się odezwać do autorki, ona chętnie na pewno opowie o tej książce. Także tutaj mm, dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że udało mi się przekonać Was. Dajcie mi znać, czy czytaliście już tą książkę, czy może nie. Jakie macie zdanie, napiszcie koniecznie w komentarzach, czy planujecie, czy nie planujecie, czy to jest e, jakby Wasz styl. Napiszcie do mnie, napiszcie do autorki. A ja dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do następnej recenzji, bo już mam nadzieję za tydzień będę rozmawiała o książce Kasi Wierzbickiej. E, dziękuję Wam. Cześć, pa!